Się, y, witamy po krótkiej przerwie, ponieważ no skończyło się tamto nagrywanie i teraz jest już
Aha.
Część druga.
druga, dalsza ta, dalsza jest.
Czyli jesteśmy w piwnicy.
No dobrze.
Dobra, piszemy sześć dziewięć, nie?
No, mówię ci. Powinno kod być jeden, dwa, trzy, cztery, ale nie.
Multi, multi, jeden, dwa, sun dupę, ja wiem, jeden, jeden. Nie, ja wiem.
Nie! Przestańmy sobie stroić żarty, naprawdę. Może na tych obrazach jest coś poukrywane.
sześć, dziewięć, sześć, dziewięć.
Nie, ja wiem, czekaj, trzeba wejść do piwnicy. O!
Ej, ta Poppy na nas patrzy! Ruszcie się gdzieś, to ona na nas będzie patrzeć. Tak jak w Poppy Playtime ta dziwna maszyna.
Co się lampisz tak paru agenta?
Denta.
Nie no, kup lepszy mikrofon.
Ludzika z Zelmy nie widziałeś?
Kup sobie lepszy mikrofon, Bartek, bo normalnie mikrofon masz do dupy.
Nie, najdroższy z temu.
Kurde, gdzie tu może być jakiś kod? I broke
Mm.
No to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
code, kurde. O, o, o.
A może, a może wiem.
Albo jeden, jeden, dwa, dwa.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie, to trzeba naprawdę coś poszukać.
A jest jakiś ten, czy jest nieograniczony?
Albo tak.
Zaje fajnie.
Dobra. Jak w Poppy Playtime to było... Jak pamiętam. Tak, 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 tak.
Gówno.
Tor. Zawału dostałem.
Statuetki przedstawia ptaki wyglądające zupełnie.
Czemu?
Ej, chyba znalazłem!
Ej, ja chyba rozumiem.
Ej, bo drzwi się za...
Czekaj. Żółty, czerwony, niebieski, pomarańczowy.
Co?
Tak! Bo to chodziło o te ptaki, że w tych kolejnościach trzeba.
O kurde, ale ty jesteś głupi.
Kart... W kart... W kartce było coś o tych ptakach. Hmm.
No, zeszliśmy.
W kartce coś było o ptakach. No to chyba te... Nie, tu coś będzie. Tu będzie coś grzesznego.
Co do...
Co do... Nie, nie, nie patrz tu.
Chowaj się.
Spokojnie, oddychaj.
Ktoś tu wlazł. O ja pier...
O, lala. Ej, weźcie, bierz Bartka, bierz Bartka, ba- bierz Bartka, proszę.
Jaka
Nie, on na mnie patrzy, on na mnie patrzy, on patrzył na mnie.
Mnie chyba nie zauważył.
Good boy.
Poszedł se.
To on teraz kogoś zabije?
Nie, polas.
Tak.
Dobra. To, to ma jaja.
Nie.
Pamiętajcie z latarkami.
No ja mam latarkę.
A ja bez latarki lecę.
Stoi tam! Ja bym tam nie szedł.
Dzień dobry, proszę pana. Napij mi pan swoje cukier. O, zniknął.
Siku?
Zniknął.
Z tyłu jest! Nie żartuję. Multi?
Czekaj, bo... Multi!
Ale nie ma czerwonych włosów, to nie multi.
Halo, odbiór. Do wszystkich jednostek. Chodźcie do...
O kurna, zestrzelili nas?
O, o.
O kurwa.
Nie.
Aha, i to koniec?
Nie, chapter chyba dwa teraz jest. Loading.
Ej, no czemu mi pokazuje ciągle prywatny serwer, żebym miał admina?
Ale ładnie, zestrzelili na nas w pierwszym, bardzo mądrze. Bardzo ładnie, zestrzelili na nas w pierwszym.
Nie wiem, ciągle mi to pokazuje. Wam też to ciągle pokazuje, żeby to kupić.
Ale ja byłem pewny, że jak on stał w tym korytarzu, to ja myślałem, że on na nas ruszy. I będzie trzeba spier...
Ej, ale wy macie też to ciągle, że pokazuje, żebyś coś kupił.
No mi też.
No.
Ej, to...
Co, Bartek?
Bartek, piękny mikrofon masz.
<laughs> No.
A ja najgorzej będzie, jeśli się okaże, że tamten filmik jest za długi, bo chyba trwał tam piętnaście minut i pięć sekund. To jakby co, widzowie, jeśli ten filmik widzicie, a pierwszego nie ma, to najprawdopodobniej tak się stało.
To będzie trzeba wszystko od nowa.
No, ja pierdzielę, ale mam nadzieję, mam nadzieję, że oni o minutę tak robią, że o minutę jak za długo.
Nie, ja nic nie będę oglądał, bo to... Stary.
O babcia Maryś.
Babcia leci. Dawaj, Willy!
<laughs> Bartek, kuźwa, kocham te twoje teksty.
Dawaj na koło!
Przepraszam bardzo. Ej, a możesz to wyciąć, bo trochę to było w sumie brzydkie.
No, a więc trzy tysiące godzin później. O.
Będzie jumpscare z tą dziewczyną, albo coś coś zje.
Będzie na sto procent babcia zrobi jumpscare'a nam.
sto procent.
A nie, jednak nie. O, obudziliśmy się na samym dole tego.
Obudziliśmy w kiblu.
Obudziliśmy się w krótkiej dupie.
Co to za mietek?
Gdzie Mietek? O ja pier...
Jakiś mietek leżał.
Co? Gdzie my jesteśmy?
W jakimś chałupie jakiegoś mietka.
O, śpiąca królewna się obudziła.
O Mietuś!
Pan Rizzler z Hogwartu?
Rizzler z Hogwartu!
Pan Rizzler z Hogwartu.
Tak. Wydałem wszystko na automaty i musiałem kupić tańszy dom.
Rizzler z Hogwartu!
Nie było łatwo znaleźć tak tani, ale do
Ja pier...
Ja.
rzeczy.
Co robiłeś w tych ściekach?
A, ktoś mnie postrzelił i wpadłem do nich. Myślę, że to był jeden z moich policjantów. Zaczęło się od tego zaginięcia Multiego. Szukaliśmy poszlak na scenie i znalazłem jakiś stary dom, gdzie była piwnica ze znakiem jelenia.
Co? Jelenia? O nie! Musisz jak najszybciej przejść do świata demonów.
O nie!
Tylko tak możesz to wszystko naprawić i uratować Multiego.
Ale jak to do świata demonów?
No, dowiesz się później. Pamiętaj, to co tam zobaczysz nie będzie do końca prawdziwe.
Różdżka.
Jezu!
O Jezu.
To twoja jedyna szansa!
To będzie piękne.
Nie może pan iść ze mną?
Nie mogę! Czekam na paczkę z temu!
Psycholog mi nie uwierzy.
Czekam na paczkę z temu.
Paczkę
Piękne. Nie mogę, tylko na paczkę z temu.
systemu.
Czemu to było portal do Minecraft chyba?
Nie. I zniknął.
Otwieraj nam. Otwórz.
O, aparat.
To, o, mój stary. Co mu się stało, że jest taki zakrwawio? Aparat mamy. Mamy aparat.
O, mamy aparacik.
Mamy do robienia zdjęć.
E, przyjacielu, nie dam rady. Nadziei, że uda ci się coś tam, coś tam.
Czekaj, czekaj, bo one są jednak istotne.
Ej, bo tu leży długopis.
Przyjacielu, nie dam rady, mamy.
Długopis tu leży.
Przyjacielu, nie dam rady, no mam nadzieję, że ci się uda. Zgasić wszystkie osi w czerwonych latarni, uwolnić głupiego...
Okej. To jest co? Odsuń się, odsuń się, trzeba zrobić zdjęcie.
<laughs>
Co?
Zobaczcie, jaki ma przyjaciel słodki. Wywalaj. O kur...
Wow.
O Jezu, meduzy, ja się śmiertelnie boję meduz.
Na początku...
Chodźcie.
Gdzie wy jesteście?
No skoczyliśmy.
Nie wiem.
Aha. O, siema.
Och.
Nie róbcie wszędzie zdjęć, bo nas zwolnią. Nie róbcie wszędzie zdjęć, bo nas zwolnią.
Ale jakoś może...
Ale no...
Ale jak robimy zdjęcie, to...
Jak myślicie, w prawo czy w lewo? To znaczy prosto czy...
Ale po prostu. Kim ja jestem? Dzieciakiem czy co? Ej!
No tak.
Znalazłem kolejny list.
Czekaj.
P L, ten...
Przeczytam go, przeczytam go.
Ten straszliwy demon skaże cię dobrowolnie chleb, tylko ugodzić wszystkie oczy w lewo i zrobić trudno nie
Ten... Przestań, bo...
długo, bo cię wypycha.
Przestań w końcu tak dziwnie mówić, Wiktor.
O.
Ale ja tylko przeczytałem.
Ale ty dosłownie robisz... O, przeczytałem. O, przeczytałem.
Ale wtedy szybko czytałem.
O.
Czekaj, czekaj, kartka.
Czekajcie, ja też tak umiem.
A, to jest to samo.
Łopi. Stary, nie patrz tam. Nie patrz za siebie.
Gdzie?
Uuu. Zemdleję! Co to jest? To jest meduza, ja się śmiertelnie boję meduz.
Meduza!
O, musimy zabić demona.
No to nie patrz. Stary.
Co to jest? Trzeba zrobić temu zdjęcie. Ja to już zrobiłem.
Bartek, radzę uciekać. Oj.
Tu mnie goni. Zabił mnie.
On idzie po mnie!
To jest koniec! Ja już zginąłem. On... Bartek też zginął.
Nie.
To jest koniec naszej serii. Nie żyjemy jednak, niestety. Bartek, widzę cię, siemanko. I, I went to hell.
Gdzie on? O.
Gdzie on jest?
Ale nie ma aparatu.
Jestem w meduzie. Nie możesz.
Co?
Jezus Maria, moja mama.
Czekaj, chyba przy nim trzeba być cicho. Nie, on jednak nas widzi, on jednak nas widzi. Najlepiej przed nim to spier...
Trzeba zrobić.
Najlepsza przed nim ucieczka to spierda.
Jak, jakim cudem, Bartek, ty tak dziwnie biegasz?
No bo ty jak klikasz shifta, to też nie.
Dobrze, to, to, to się nie uda. No to kończymy oficjalnie. Dobrze, to wszystkim bye bye.
Oko.